Albo na
Nie, na redukcji nie można pić alkoholu.
dużo.
W ogóle.
Siemanko, Parcha z tej strony. Temat numer 2. Ile kosztuje dieta? Może od razu przejdę do obliczeń. W chwili obecnej spożywam 2150 kalorii. Mniej więcej. Koszt ten to jakieś dwie dychy na dzień. W przypadku, kiedy byłem na masówce, jadłem czasami 2 razy tyle. Dieta na redukcji może być naprawdę bardzo tania. Jeśli przygotowujesz posiłki indywidualnie, sam w domu, w kuchni, czy sama w domu, w kuchni, bardziej pasuje to do kobiet, kobiety do garów, to koszty, czy koszta spadają naprawdę nisko. Jeśli kupujesz gotowe produkty, no to płacisz dużo więcej. Już nie mówię o jedzeniu w knajpie. Dzisiaj byłem w sklepie, w Biedrze. Lubię Biedrę, bo do Biedry jest blisko. Biedra jest wszędzie. Dzisiaj zapłaciłem 20... Czekaj. Nie wszystko akurat z tego rachunku zjem dzisiaj. Otóż tak, jak księgowa. Patty, masz okulary takie. W związku z tym, że jest tutaj rachunek, to muszę wyglądać jak prawdziwa księgowa. To są plusy czy minusy? Bo, ale wyostrzyło mi wszystko. Ale tam daleko nie widzę. Tutaj widzę. Jeszcze kawa i księgowa z kawą. Księgowa z kawą, proszę bardzo. Okej. W wielu filmach musiałem coś policzyć i za każdym razem policzyłem źle. Filet z piersi kurczaka. W tej chwili za kilogram piersi z kurczaka trzeba zapłacić w Biedronce 14,99. Ja kupiłem kurczaka, który waży akurat 603 gramy, czyli starczy mi na 2 dni. Boom, cena na pół. 9,04, dzielę na pół, 4,50. Dobra. Wafle musli 100 gramów, złote 99, 2 złote. Torba, t-shirt white, jednorazówka. Akurat jej nie zjadłem, ale zapłaciłem 8 groszy do rachunku. Ser twaróg chudy, 250 gramów. To liczymy. 2,30. Ludzi. Mleko UHT 1,5 litra, złote 89, złote 79. A, starczy na 3 dni, dobra, liczę na pół. Pizza z kurczaka na cheat meala 7,99. No do tego nie liczę, bo to jest akurat ponad 2000 kalorii, a to ze względu na to, że będę miał dodatkowy trening, sobie jeszcze zjem taką pizzę. Gotową już. Ha. Się gra, się ma. Okej, to odejmuję. 8 ziku. Ogórek szklarniowy, luz. Ha.
4,99 za kilogram, a mój kosztował złotówkę. W jeden dzień, 2 dni, złotówkę, dobra. Banan luz 86 groszy. Od razu zjadłem. Sok Dawtona wieloowocowy. Złoty 25. Ziemniaki myte luz za kilo żądają 2,19. Ja zapłaciłem złoty 50. Dobra, teraz reasumując, dodając niektóre wartości, a niektóre odejmując. Wracam za 10 minut. Dobra, tak na szybko wyszło mi, że koszt jednodniowy na same żarcie 2000 kalorii wychodzi mi 15 ziko około. Jak pewnie będę składał film, to pewnie wyjdzie inna wartość i czuję, że coś pomyliłem. To nie jest 15 zł. 2000 kalorii. No dobra, ale jak sami widzicie, 15 zł dziennie na samo żarcie to jest nic. Biorąc pod uwagę to, że na przykład, dobra, wiem, dwa zestawy Two for You w McDonaldzie kosztują razem 11 zł. Łukasz, nie gadam sam do siebie. Muszę zadać pytanie do widza. No na chwilę tylko, no jedno, no.
Witam, jestem widzę.
Spójrz w kamerę i powiedz, czy... No spójrz w kamerę, nie wiem.
No, ale mnie nie widać.
Widać cię, zaufaj mi. Czekaj, sprawdzę. No widać.
Słuchaj.
Czy 15 zł dziennie na odżywianie, na redukcję, to dużo?
Mhm. Nie, nie, nie jest to dużo.
Powiedz mi, Patty, dlaczego 15 zł to nie jest dużo?
Ponieważ trzeba zjeść kurczaka, który kosztuje 15 kilo za 15 zł. Ale dobra, moment, moment.
Takich odżywczych?
Bo na przykład jeżeli ja bym była na redukcji, to ja bym jeszcze płaciła mniej niż 15 zł.
Co? No.
Ponieważ mój dzienny limit kaloryczny wynosiłby około 1300-1200 kilokalorii na dzień.
Zgadza się. Byś płaciła jeszcze mniej i miałabyś pieniądze wtedy odłożone na przykład na alkohol.
I bym płaciła jeszcze mniej.
Albo na...
Nie, na redukcji nie można pić alkoholu.
Dużo.
W ogóle.
<laughs> Dwie dychy to na przykład pizza. Nie?
No, ale tam to redukcji się nie zrobi na takiej pizzy. Tam to masa tylko wchodzi.
Ale 15 zł dziennie na odżywianie to nie jest dużo. I tak wydasz te pieniądze na żarcie, tylko pewnie w głupszy sposób. Chyba obraziłem ludzi. <laughs> Siemanko. <clears throat> A tak już na sam koniec, pamiętaj, że każdy like pozostawiony pod filmem sprawia, że dostajesz dodatkowo 5 kg masy mięśniowej za friko, a za każdym razem, kiedy klikniesz po prostu dislike'a, to gdzieś na świecie umiera jeden mały kotek. W sumie to w ogóle nie lubię kotów.